Finish him!
Siemanko kochani, jesteśmy dzisiaj w sklepie, tutaj właśnie z moją córką, z takimi różnymi rzeczami, pierdółkami, dosyć duży sklep. I jak już traciliśmy nadzieję, mówiąc, dobra, idziemy stąd do chaty, patrzymy, a tu oh yeah, oh yeah, kochani. Także idę wybierać szybciutko tutaj coś słodkiego i jak coś wybierzemy, to się do was, znaczy to zobaczycie później na filmie. No kochani, więc już wróciliśmy z tego właśnie, z charity shop, gdzie byłem z córką. I gościu, ogólnie rzecz biorąc, sprawdziłem cały ten sklep, miały tam jakieś gry na peceta, których nie kupuję. I przy samym wyjściu mówię, dobra, okej, no to stracony czas, nic tutaj nie znajdziemy. Patrzę, dwa kartony gier. Mówię, o cholercia, trzeba to szybciutko sprawdzić. Po sprawdzeniu tego wszystkiego były to tylko i wyłącznie Fify na Playa dwa i Playa trójkę. Od Fify tak naprawdę pierwszej do ostatniej, a że e, F I F no na przykład całkowicie nie zbieram, chyba że jakoś przypadkowo, na pewno nie jak już je posiadam, bo wystarczy mi jak najbardziej jeden egzemplarz tej gry, więc po prostu też tych gier tam nie kupiłem. Były jednak trzy gry na te chyba ze sto, których tam było tych F I F, które z FIFą ogólnie wiele wspólnego nie miało. Więc pokażę Wam w tym momencie, co udało mi się zakupić. Pierwsza z nich to jest Total Club Manager dwa tysiące pięć w języku niderlandzkim akurat, bez książeczki. Przy czym ubolewam, aczkolwiek no nie można w życiu mieć wszystkiego. Płyty nie są w super stanie, przynajmniej nie w takim stanie, jak ja lubię je kupywać. Ale cóż, nie mam ich, więc je po prostu kupiłem. A później, kto wie, może doda się tutaj właśnie książeczkę. Ehm, I wszystko będzie good, wszystko będzie good. Druga gra, kochani, jest to European Tennis Pro. Też gry, której nie posiadam w swojej kolekcji. I to była tak naprawdę jedyna gra, e, która, która nie miała nic wspólnego z piłką <laughs> nożną w całym, w całym tym kartonie. E, w wersji angielskiej także bardzo fajnie. Tutaj już akurat książeczkę mamy, e, więc, więc, więc bardzo mnie to cieszy. Gra, tak jak już ta wcześniejsza, właśnie też tam ryski ma, więc nie jest w takim stanie, jakim lubię. I tutaj ma jedną wyłamanego Jinxa. Trzyma się, ale Jinxik wyłamany. I trzecia oraz ostatnia gra, którą tam kupiłem, jest to UEFA Champions League dwa tysiące cztery dwa tysiące pięć. I tutaj już ciekawostka, można było grać normalnie online. A tutaj chyba jest coś, co nie powinno tu z tyłu być, ale dobra, to później się to wyciągnie. Więc tutaj też jest w wersji niderlandzkiej. O, już sama wylatuje z siebie. Książeczka jest.
I płytka też. Oczywiście, no niestety przy tym zakupie ryski, ryski są tutaj bardzo, bardzo pospolite, kochani. Ale cóż, co można poradzić? No nic. Więc gościu ogólnie właśnie nie wystawił żadnej ceny na te gry, więc mówi mi, no nie wiem stary, myślę, że tak trzy pięćdziesiąt za sztukę. Więc powiedziałem mu po prostu najlepiej jak, jak mogłem, że gry FIFA akurat nie sprzedają się e, praktycznie w ogóle, no, bądźmy szczerzy. E, no i że oczywiście ta cena za takie gry w tym stanie nie wchodzi w rachubę, więc gościu powiedział, no dobra, no to w takim bądź razie dwójkę za sztukę. No i tak też zrobiłem, więc te trzy gry kosztowały mnie sześć euro, dwa euro za, za każdą z nich. E, czyli ogólnie rzecz biorąc, jeżeli chodzi o Belgię, nie jest, jest to, jest to taka najniższa cena, którą się płaci za, za gry na Playa dwójkę na przykład, bo ogólnie rzecz biorąc, nawet w tych charity shopach e, już, już zaczynają się tak naprawdę od pięciu euro, dwadzieścia złotych wzwyż, nie? Więc e, jak kupuję, jak kupowałem je tak masowo, powiedzmy, kiedyś mi się udało kupić sześćdziesiąt gier na Playa dwójkę za trzydzieści pięć euro, no ale to akurat był już taki naprawdę świetny, jednorazowy zakup. Ogólnie rzecz biorąc, te gry bardzo, bardzo zyskają na wartości, więc jak najbardziej te ceny idą w górę, a jeszcze teraz na pewno w momencie, kiedy, kiedy PlayStation ogólnie już nie będzie produkował gier na płytę, więc wszystko będzie digitalne, wszystko to będzie nam rosło w siłę, kochani. I Playa dwójki, gry na Playa dwójkę, trójkę, czwórkę, wszystkie te gry będą szły w górę, no bo tak po prostu, tak po prostu w życiu jest. Jeżeli już czegoś wiesz, że czegoś nie ma, to po prostu cała reszta idzie w górę. Jeżeli chodzi o gry oczywiście, nie wspomnę, nie mówię tutaj o filmach D V D czy tam jakichś innych Blu-rayach czy V H S-ach, ale jeżeli chodzi o gry, no to jak najbardziej. I ja wiem po prostu, że tak jest, bo już teraz patrząc się na strony internetowe tutaj w Belgii, nikt już nie jest na tyle właśnie tam, nie chcę mówić głupi, ale na tyle e, po prostu nie zna się na cenach, żeby też je za te śmieszne ceny sprzedawać. Więc teraz już też naprawdę muszę tego jednak szukać i szukać, żeby wyrwać coś dobrego w dobrej cenie, kochani. No więc tak, życzę Wam oczywiście miłej niedzieli, dziękuję, że jesteście, dzięki za całe wsparcie, właśnie lajki, komentarze, udostępniania. Dziękuję Wam, dziękuję Wam za to wszystko. No i teraz mam, jeżeli, jeżeli już wkrótce będzie, będzie tak, że tych gier będzie coraz mniej albo ceny będą coraz wyższe, oczywiście nadal będę je kupywał, przynajmniej te, które chcę mieć jeszcze w kolekcji, ale myślałem, że zacznę też robić sobie live streamy po prostu z gier, które chcielibyście zobaczyć na Playa dwójkę, trójkę, czwórkę czy Xboxa. Więc jeżeli myślicie, że to jest dobry pomysł i będziecie oczywiście chcieli mnie oglądać, dajcie coś znać w komentarzu i w takim bądź razie zaczniemy streamowanie na żywo. Kochani, dziękuję Wam ślicznie, życzę Wam miłego dzionka, trzymajcie się cieplutko, essa!